Efektywność energetyczna i zwiększanie tej efektywności energetycznej jest naszym celem, dlatego w tym roku po raz trzeci zorganizowaliśmy Pomorski Piknik Energetyczny w Gdyni w ramach Pomorskich Dni Energii. Pokazujemy źródła ogrzewania ekologiczne, przyjazne naturze. Mamy około 300 wystawców, to są lasy państwowe, oczywiście referat energetyki, gdzie można dowiedzieć się, skąd pozyskać dofinansowanie na zmianę źródła ogrzewania, odnawialne źródła energii. Można obejrzeć panele fotowoltaiczne, dotknąć ich, zobaczyć ekologiczny transport, taki jak na przykład rowery elektryczne, ale też mamy bardzo fajną atrakcję jak Escape Trolley.
Zachęcamy szczególnie serdecznie do obejrzenia wystawy modelu węzła ciepłowniczego. Urządzenie, które wymienia, czyli to ciepło, które dostarczane jest do nas z elektrociepłowni, do naszych domów, poprzez wymiennik ciepła. Zachęcamy właśnie dzisiaj mieszkańców, żeby składali wnioski. Można właśnie uzyskać informację, w jakim obszarze sieć się będzie rozwijać, a w niektórych obszarach zachęcamy również tam, gdzie istnieje już miejska sieć, do możliwości uzyskania informacji o możliwym dofinansowaniu przy zmianie źródła na miejską sieć ciepłowniczą.